Czy lubi pan rzeźbić?
No, rzeźbić to ja <laughs> muszę, ale kocham przede wszystkim. To jest jeden... Jestem szczęśliwym człowiekiem, bo niewielu ludzi kocha to, co robi.
Dobrze. Jak pan odkrył swój talent?
No, to się zdarzyło w 1978 roku w wojsku, jak byłem. Jeszcze w ludowym wojsku. Chłopak rzeźbił i tak po prostu jak wiele rzeczy, tak się człowiek zaraża. Ja się zaraziłem rzeźbą. I tak to trwa do dzisiaj.
Czy ma pan swojego następcę?
No, od roku czasu syn zaczyna rzeźbić. Także w jakimś sensie rośnie. Ale ma już 30 lat, to może późno zaczął.
Czy trudno się rzeźbi?
No, to nie jest łatwa praca, bo to jest w takim brudzie, troszkę kurzu i tak dalej. Czasem trzeba pokonywać opór drewna, zależy jakiego. Jak są sęki, to trzeba podchodzić z kilku stron, bo sęk jest tak zbudowany, że się z jednej strony nie da, z drugiej strony trzeba z trzeciej, z czwartej, nieraz w ten sposób, nieraz różnie. No ale potem jak się skończy, to jest satysfakcja. Jeszcze jak się podoba komuś, to...
Dlaczego mało ludzi zajmuje się tym zawodem?
Na szczęście, bo co by ja bym wtedy robił? <laughs> Dlaczego mało? Ja wiem, dlaczego mało. No bo to nie jest, tak jak mówię, to jest zawód. No to jest taki zawód hobby właściwie, które trzeba mieć warunki przede wszystkim. W bloku jakimś to nie ma warunków. Trzeba mieć prywatny dom najlepiej czy coś i warunki do tego, żeby pracować. Poza tym no to jest taka praca monotonna, bo trzeba samemu siedzieć, nie ma się kontaktu z ludźmi. Może to w taki sposób, może to ludzi przeraża. Ja natomiast lubię samotność, to dlatego lubię rzeźbić.
Jaką największą rzeźbę pan wykonał?
Największe rzeźby to stoją na zewnątrz domu, to tam jest chyba frasobliwy, który ma w pniaku rzeźbiony, który ma chyba około wysokości 2 metrów. No i z czarnego dębu takie no, ostatnio zrobione, to no też na pewno gdzieś około 2, powyżej nawet 2 metrów.
Ile czasu zajęła panu ta praca?
Ile lat pracuję na przykład?
No tej rzeźby, tej największej.
Tej największej to tydzień czasu rzeźbiłem.
Czy mógłby pan pokazać od początku wykonanie jakiejś rzeźby?
No to jest tak, na początku się robi rysunek, o, widzisz, na przykład na tym ci pokażę. Robi się rysunek orientacyjnie, żeby z dłutkiem, z grubsza wyrzucić to, co niepotrzebne. Bo rzeźba to jest to, ona jest w środku, tylko trzeba wyrzucić to, co jest niepotrzebne. Więc robi się pierwszy rysunek, co trzeba wyrzucić, nie? No i potem się zapina go w imadło. O.
Tu jest miejsce na buty. Potem tu z głową się jedzie. I to, co jest niepotrzebne, usuwa. Widzisz, jak po linii jadę. Weź sobie do ręki, zobacz. Tu było kiedyś klocek, a potem to wszystko jest wybite. To jest zostawione na wierzchu, co ma być do obróbki, a to po prostu jest no.
Faso tɛ se jɔla den kɔ. Faso kanu ye hɔrɔnya ye. Ni min ko bi ma ɲa, o ka muɲu sini na ɲa.